W zasadzie bez problemu rodzice mogą przynajmniej podejrzewać, że jest jakiś problem z dzieckiem, że dziecko może mieć przerośnięty trzeci migdał. Zwykle pierwszym i typowym objawem jest to, że dziecko śpi z otwartą buzią, sapie, może chrapać, chociaż nie musi. Natomiast tym pierwszym objawem jest to, że nie oddycha nosem. Powinien spać z zamkniętą buzią, powinien spać oddychając nosem, przestaje to robić. Zaczyna spać z otwartą buzią. To się wiąże właśnie z posapywaniem, czasem z chrapaniem. Stopniowo może to przerodzić się również w występowanie bezdechów. Natomiast to jest pierwszy objaw. Dodatkowo, jeśli ten migdałek robi się większy, to mogą pojawić się też objawy dzienne, czyli to dziecko zaczyna również w ciągu dnia wstępnie przy wysiłkach, a później również w spoczynku przy oglądaniu telewizji, przy rysowaniu, otwierać buzię, oddychać buzią. To są najczęstsze objawy. Jeśli migdałek przerasta dalej, kolejnym objawem może być problem z uszami, czyli albo infekcje, czyli zapalenia, które są takimi ostrymi, typowymi zapaleniami z bólem, również z gorączką, z niedosłuchem, czasem również z wyciekiem ropnej wydzieliny z uszu, lub też tylko i wyłącznie to, na co rodzice też zwykle w dość prosty sposób zwracają uwagę, a więc to, że dziecko bez innych objawów po prostu zaczyna gorzej słyszeć, czyli zaczyna głośniej słuchać telewizję, robi sobie głośniej, jeśli słucha muzyki, właśnie telewizora czy czegokolwiek innego, prosi rodziców, żeby powtarzali i tak dalej, i tak dalej. To z kolei wiąże się z tym, że w uszach, w uchu środkowym może gromadzić się płyn. I wówczas zwykle tak naprawdę nie ma innych dolegliwości, to nie boli, dziecko nie zgłasza żadnych innych problemów, żadnych innych dolegliwości. Jedynym objawem jest to, że gorzej słyszy.